Zaraz usłyszysz historię, która wywraca pojęcie moralności do góry nogami. Rabuś wchodzi do banku i krzyczy: nie ruszać się, pieniądze należą do państwa, twoje życie do ciebie. I nagle całe pomieszczenie zamarza. To nie tylko napad, to pokaz siły narracji. Kiedy kobieta próbuje wykorzystać sytuację, rabuś zatrzymuje ją słowami: to napad, nie gwałt, zachowujmy cywilizację. To nie żart, to chłodne skupienie na celu. Młody rabuś chce liczyć łup. Starszy odpowiada: dowiemy się z wiadomości. Wiedza praktyczna zawsze wygrywa z teorią. A gdy rabusie znikają, kierownik mówi do menadżera: dzwońmy na policję. A ten na to: spokojnie, najpierw weźmy swoje dziesięć milionów. I teraz powiedz, kto tu jest prawdziwym złodziejem? Zostaw serce. Jeśli doceniasz historię z przekazem, a kto według ciebie był największym manipulatorem? Sprawdź opis, jeśli chcesz wspierać więcej takiego kontentu.